Oh, oh, Lady Aga, Lady Aga, oh, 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 Lady Aga Show. Oh, oh, Lady Aga, Lady Aga, oh, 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 Lady Aga Show.
Witam Państwa serdecznie. Z tej strony AgnieszkaWinczo i PaulStrolia.
Hello.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich naszych słuchaczy w Chicago, na Florydzie, w Bostonie, w Los Angeles, w Nowym Jorku i zapraszamy do naszej audycji. Okej, więc kontynuujemy nasz temat Law of Attraction. A mówimy oczywiście o tym, jak transformować swoje życie. I tak wiadomo, transformacja jest to wielkie słowo, ale każda transformacja zaczyna się od małych, małych kroczków. I te małe kroczki to są właśnie myśli. Cele mamy różne, chcemy osiągnąć swoje cele, chcemy osiągnąć swoje marzenia. Problemem jest czasami, że zabijamy te swoje marzenia, ponieważ myślimy, że nie jesteśmy w stanie ich osiągnąć, że te marzenia przerastają nasze możliwości i mamy bardzo małą wiarę w siebie, małą wiarę właśnie w tą wyższą siłę, która może zrobić wszystko, może dokonać cudów i czasami właśnie zabijamy te swoje pragnienia albo nazywamy je, że są to złe pragnienia i żeby nie czuć tego cierpienia, które właśnie wywołane jest tym, że czegoś nie posiadamy, a tak bardzo byśmy tego chcieli, nazywamy to złem. I często ludzie używają różnych argumentów, różnych religii, polityki czy różnych innych filozoficznych wywodów i udowadniają sobie, że na przykład pieniądze są złe, że na przykład piękno jest czymś złym, czyli bogactwo, piękno, te wszystkie rzeczy, które tak naprawdę są naturalne i takie tak naprawdę są cechami boskimi, ludzie często słyszę, szczególnie w naszej Polonii, właśnie szczególnie osoby religijne, nazywają to czymś złym. Czymś wręcz słyszałam nawet od diabła, że ciało nasze jest od diabła, że ta planeta to jest piekło i że tutaj że zostaliśmy zesłani za karę. I taka mentalność, proszę wierzyć lub nie, ale niestety taka mentalność powoduje to, że odpychamy od siebie wszystko, co dobre w życiu. Czy wszyscy rzeczywiście na tej planecie cierpią? Czy wszyscy rzeczywiście postrzegają to miejsce jako piekło? Czy to tylko kwestia tego, co w naszym umyśle się znajduje? Jakie mamy patterns, jakie mamy traumy, powiedzmy, jak zostaliśmy wykształceni przez naszych rodziców, przez nasze społeczeństwo, w którym się wychowaliśmy jako małe dzieci. I pytanie jest takie, czy rzeczywiście chcemy cierpieć i wytwarzać to cierpienie, czy rzeczywiście pojawiliśmy się tutaj, żeby to całe życie przecierpieć i później umrzeć? Czy pojawiliśmy się w tych ciałach, w tych fizycznych naszych ciałach po to, żeby jednak osiągnąć szczęście, jednak czuć zadowolenie z tego, że tu jesteśmy i odkryć swoją misję w życiu, odkryć ten swój cel tego życia. Po co ja się tu pojawiłem? Po co ja żyję? Jaki jest mój cel w życiu?
Co ja mam tak naprawdę w tym życiu osiągnąć? Co ta wyższa świadomość, Bóg, każdy może nazwać swoim imieniem, chce ode mnie, abym ja tutaj w tym życiu osiągnął albo osiągnęła. I czy rzeczywiście jest to cierpienie? Czy rzeczywiście skazani jesteśmy na to, żeby cały czas biczować się za każdą jedną chęć bycia szczęśliwym? Bo jednak spójrzmy na siebie. Tak szczerze, czy myślimy, że jest to okej być bogatym? Ja chciałam dzisiaj porozmawiać troszeczkę na temat pieniędzy, bo widzę właśnie szczególnie w naszej polskiej gromadce mamy taką jakąś traumę narodowo-kulturową, że pieniądz jest czymś złym. Ja oczywiście mogę głęboko wejść w filozofię i przytaczać tutaj różnych filozofów, naukowców quantum physics, którzy tak naprawdę udowadniają, że nawet ta materia, która do tej pory przez Kościół, przez duchowe różne organizacje była uważana za coś oddzielonego od duszy, oni to tłumaczą, że tak naprawdę materia jest energią wibrującą i jest tylko ostatnią już manifestacją tego, czym jest myśl, czym jest dusza, czym jest emocja, czym jest uczucie. I tak jakby są różne warstwy tej energii, ona się zagęszcza i tak na początku jest myśl, później się zaczyna zagęszczać i manifestować w formie materialnej, więc tak jakby materialna forma jest tylko efektem końcowym tego, co jest w środku. Czyli źródłem materii jest dusza, jest to, co w środku myślimy. To, kim jesteśmy w środku. I jakbyśmy sobie to uświadomili naprawdę tak głęboko, to zaczęlibyśmy mieć tą chęć wzięcia odpowiedzialności za swoje życie, że jeśli ja kreuję poprzez moje myśli, to przecież mogę wykreować to, co chcę w życiu, a nie to, co nie chcę i cierpieć i później tylko narzekać na to cierpienie. Jestem tak powerful, tak silnym twórcą, ponieważ dostałem tą moc od Boga. To, co mówi Chrystus, to, co mówi Budda, o to chodzi, żeby odkryć tą siłę właśnie w sobie. I tutaj jest klucz do szczęścia. Bo ludzie biegają właśnie często za pieniędzmi, za tym, za tamtym, myśląc, że to jest właśnie szczęście, ale oni to robią, jakby to powiedzieć, od tyłu, jakby do góry nogami to robią. Szczęście jest w środku i kiedy masz to w środku, to wtedy cokolwiek nie robisz, czy cokolwiek nie posiadasz, przynosi ci więcej szczęścia. Jeśli człowiek w środku ma złość, nienawiść, zazdrość, ciągle patrzy na tą pustą część szklanki, to nieważne, ile by pieniędzy nie miał na koncie, czy ile wokół siebie piękna, on tego nie zobaczy, on tego nie widzi, on tego nie docenia i zawsze jest za mało. Dlatego to właśnie ludzie często widzą, obserwują wśród ludzi, którzy próbują na siłę zdobyć bogactwo, którzy nie nie odnaleźli tego bogactwa w sobie najpierw, tylko próbują właśnie nadrobić tą pustkę w środku po prostu na siłę, zbierając różne, jakby powiedzieć, bogactwa na zewnątrz. Czy potrzebujemy tych miliony, miliony dolarów, żeby być szczęśliwi? Nie. Nie potrzebujemy nic, aby być szczęśliwi, ponieważ szczęście, prawdziwe szczęście nie jest zależne od materii. Ale co nie znaczy, że materia jest czymś złym. Dlatego, że ludzie myślą, że albo coś jest białe, albo coś jest czarne. I wykluczają. Jak już zdecydują się na białe, to znaczy, że czarne jest złe. Jak się zdecydują na czarne, to znaczy, że białe jest złe. I to nie jest prawda. Po prostu prawda zawsze leży po środku, prawda zawsze jest rzeczą względną i zmienia się codziennie, ponieważ my się zmieniamy i ponieważ punkt siedzenia się zmienia cały czas. I co dla jednej osoby może być czymś dobrym i szczęściem, nazwie to szczęściem, dla drugiej osoby powie, o, a ja tego nie lubię i dla mnie to by było cierpienie. Dlatego jest to bardzo indywidualna rzecz i bardzo indywidualny proces. I proces właśnie odkrywania tego szczęścia wewnątrz siebie jest stopniowy. Ale mam dobre wiadomości. Jak ludzie mówią o końcu świata, ja uważam osobiście, opierając się na źródłach, z których ja czerpię informacje, transformacja nie będzie taką transformacją, że tu wszyscy poumieramy, tylko właśnie poumiera nasze te fałszywe ego. Fałszywe ego umrze. Czyli ta nasza fałszywa tożsamość zbudowana na fałszywych systemach, na fałszywych, jakby to powiedzieć, systemach myślowych, które mówią, że jesteśmy niewarci niczego, które mówią, że jesteśmy stworzeniami materialnymi, uwięzionymi tutaj w tym świecie, że ten świat jest miejscem cierpienia i jesteśmy po prostu tutaj za karę. To wszystko jest stworzone przez pewne ideologie, przez pewne systemy myślowe, ale niestety ma to na nas wpływ i tak kreujemy. Rzeczywiście powielamy te myśli i one manifestują się w naszej rzeczywistości. Transformacja teraz będzie właśnie oparta na tym, że odzyskamy swoją prawdziwą świadomość, swoją boską świadomość, swoją świadomość i siłę tworzenia. I będziemy tworzyć tutaj właśnie to, co mówił Jezus, to, co mówili wszyscy święci, raj na ziemi. Czyli nie będzie śmierci, nie będzie starości, nie będzie nienawiści, nie będzie wojen, nie będzie chorób, a będzie tylko wszystko oparte właśnie na czystej wibracji, czystej pozytywnej wibracji, którą jest właśnie miłość, czysta miłość. I to się będzie właśnie powoli tutaj na tej planecie manifestowało. To już się manifestuje. Jeśli ktoś szeroko otworzy oczy i zacznie szukać właśnie dowodów na to, zacznie je znajdować. Tylko jest to po prostu niedostępne dla osób, które są całkowicie pogrążone w negatywnej wibracji i które skupiają się na cierpieniu, które skupiają się na katastrofach, na po prostu rzeczach negatywnych i przyciągają tylko, powielają tą samą wibrację, manifestują jeszcze więcej negatywnych rzeczy w swoim życiu.
I teraz następuje właśnie przebudzenie, zrozumienie, dlaczego jestem w tym świecie, jaki jest mój cel i podążanie właśnie za światłem, podążanie za tą pozytywną wibracją. Nie tracenie czasu tutaj w tym ciele, ale właśnie wypełnianie tej boskiej misji. Boską misją jest miłość i tylko tyle. I to jest tak proste, a jednocześnie tak głębokie i tak zawiera takie bogactwo w sobie. I te bogactwo właśnie tutaj, w tej fizycznej naszej rzeczywistości manifestuje się na tak wiele sposobów. Manifestuje się w formie zdrowia, manifestuje się w formie związków, miłości, manifestuje się w formie posiadania różnych rzeczy, komfortu życiowego, freedom, czyli wolność. To jest rzecz, która tak naprawdę jest również wielką częścią bogactwa, ponieważ bardzo dużo osób skazanych jest dzisiaj na wykonywanie pracy, której nie lubią, której nienawidzą, ale muszą zapłacić za swoje rachunki, więc muszą chodzić, wykonywać po prostu czynności pracy, które po prostu najchętniej w życiu by nie robili, ale przynoszą im to jakieś dochody finansowe, od których zależą i ludzie po prostu pogrążeni są w cierpieniu na różnych warstwach i jedna warstwa zależy od drugiej. To, jak się czuję w pracy, ma wpływ na to później, jak przychodzę do domu i jaki mam związek z żoną albo z mężem. I to też jak się czuję i czy tak naprawdę chce mi się żyć, czy nie chce mi się żyć, czy mam entuzjazm w życiu i czy jestem pozytywny, czy jestem szczęśliwy, czy szczęśliwa. I jedno do drugiej się zazębia. Dlatego właśnie nadchodzą czasy tego właśnie freedomu, tej wolności. Nie tych lat 60., gdzie to wiadomo, to były te wolność taka troszeczkę szalona i troszeczkę taka utopijna. To jest ta prawdziwa wolność, która przynosi nam siłę kreowania od wnętrza, siłę konekcji do naszego źródła, wewnętrznego źródła, gdzie właśnie znajduje się szczęście, gdzie znajduje się bogactwo, gdzie znajduje się piękno i to właśnie gdzie znajduje się ta czysta miłość, która manifestuje się w naszym życiu poprzez te wszystkie elementy. I tego właśnie wszyscy chcemy. I to jest możliwe. I to jest nam dane. To jest nam obiecane. I to się będzie właśnie działo. Na tym będzie polegać ta nasza transformacja. I tak kroczek po kroczku będziemy właśnie myśl po myśli transformować po to, aby być coraz bardziej i bardziej szczęśliwymi osobami tutaj na ziemi, tutaj w tych ciałach i coraz bardziej podłączyć się właśnie do tej boskiej świadomości i żyć życiem bogów. I to się będzie działo. Będziemy po prostu mieć wszystko, co będziemy chcieli. Będzie tę wolność spełniania pragnień, osiągania celów, ale nie w takiej formie właśnie na siłę i ze złością i wykorzystując innych, ale właśnie poprzez tą boską siłę manifestowania rzeczy od środka. I o tym będziemy mówić właśnie na naszym seminarium o godzinie 3 w niedzielę w DK Cafe. Podam adres 6140 West Belmont w Chicago oczywiście. Podam numer telefonu, jeśli ktoś ma więcej pytań, a chciałby przyprowadzić znajomych, proszę dzwonić 708 645 6796 708 645 6796. Tak jak mówimy zawsze na naszych spotkaniach o Law of Attraction, czyli prawie przyciągania, że to, co myślimy, powielamy poprzez przyciąganie tego samego. Jeśli myślimy pozytywnie, przyciągamy więcej pozytywnych rzeczy, ludzi, zdarzeń do swojego życia. My z Polem przyciągnęliśmy do swojego życia coś bardzo pozytywnego. Jest to suplement, który wielu osobom zmienia życie. Zmienił życie mi, zmienił życie wielu moim teraz przyjaciołom, z którymi się podzieliłam tym suplementem, wielu osobom, które właśnie zadzwoniły do nas, słuchając naszej audycji i już biorą ten suplement. Wiele osób mamy, którym spadł cukier, którym spadł cholesterol, kiedy po wielu, wielu latach brania różnych tabletek, czy insuliny, czy różnych rzeczy było coraz tylko gorzej i gorzej i gorzej. I nie chcę tutaj już gadać negatywnie na temat współczesnej medycyny, na temat współczesnej farmacji, jak to wszystko jest tak system skonstruowany, żeby utrzymywać ludzi tak naprawdę w chorobie. Ludzie biorą coraz więcej i więcej tabletek, skazani są praktycznie na tabletki od roku 40 już praktycznie każdy jest na jakiejś tam tabletce i zamiast wyleczyć się, to są side effects tak zwane, czyli uboczne efekty i następna choroba, następna tabletka. No i każdy to po trochu zaczyna dostrzegać, że rzeczywiście coś, something is wrong. Ja nie mówię, że medycyna współczesna jest czymś złym. W wielu przypadkach ratuje ludziom życie, jeśli są w wypadku i tak dalej. Ale jednak wielu, niestety, lekarzy jest teraz powiązanych z tymi fabrykami farmaceutycznymi, które po prostu wymyśliły sobie, że one będą ludzi po prostu utrzymywać w chorobie tak, aby móc zarabiać na nich pieniądze. No i moja rodzina cała była lekarzami, więc ja mam doświadczenie już praktycznie od dziecka. Nie będę się tutaj wgłębiać w szczegóły. W każdym bądź razie chodzi o to, żeby skupiać się na pozytywnych rzeczach. I ten suplement nasz jest czymś naprawdę, wiele ludzi dzwoni do mnie i mówi, wie pani co, ja chciałam tylko pani podziękować, że usłyszałam pani radio, że moje życie się zmieniło. Miałam bóle głowy takie, że nie mogłam po prostu myśleć już nawet.